Witajcie dzisiaj w dzisiejszym vlogmasie. Dzisiaj wstałam o piątej trzydzieści. Teraz właśnie jem śniadanie, bo dzisiaj mam wcześniej rolety o siódmej piętnaście i teraz przez dwa tygodnie tak już będzie. Jestem tak zmęczona i sobie herbatę zrobiłam tą mangową. No, ale trzeba wytrzymać. Hejka kochani, ja już wróciłam z e, szkoły, więc teraz sobie otworzymy kalendarze. Okej, to pierwsze otworzymy ten kalendarz. Tu jest ósemeczka, już znalazłam. Okej. Dzisiaj mamy dzwoneczek. Teraz ten z herbatkami. Dzisiaj mamy tutaj, dzisiaj mamy breakfast tea. Dzisiaj śniadaniową herbatkę. Oj, to zjemy se po... To pijemy se po szkole. Bo jestem po szkole, więc niestety śniadaniowej herbatki nie będzie, tylko będzie po prostu nie śniadaniowa. Wygląda tak samo jak wszystkie. I pachnie podobnie. I teraz co, otwórzmy właśnie ten kalendarz z Revolution. Zobaczmy, co fajnego dzisiaj mamy w ósemeczce. Mm, o, dzisiaj ósemka jest taka, taka, jak taki walec. Okej, to czekajcie. Okej, otwieramy. Och, okej. Nie wiem. Ciągamy. Takie coś. Co to jest? A to jest rozświetlacz w takim sticku. Więc za chwilkę se przetestujemy. Ale pierwsze, takie podsumowanko, co wtedy dostaliśmy w tych kalendarzach. No to taki dzwoneczek, czekoladka, herbatka breakfast tea i rozświetlacz w sticku. Więc fajne prezenty z kalendarzy. Więc no. Tak wygląda ten rozświetlacz, ładny. Tak, brokatowo trochę. O, tak wam pokażę. Patrzcie, teraz tak widać, jak się bardziej świeci. Tak wygląda ten e, rozświetlacz w sticku. O, tutaj się świeca, widzicie mój nos trochę i tutaj zrobię. Nie widać za bardzo, ale no, bardziej wam nie pokażę. <laughs> Się nie da. Właśnie sobie robię breakfast tea, więc będzie testing jak zawsze. No. Okej, tak wygląda w sumie jak wszystkie wygląda i teraz zrobię sobie testing. Ej, ona jest gorąca. Za gorąca.
Jeju, nie mogę się tego napić. Za chwilę zrobimy testing, jak to ostygnie. Okej, robimy testing herbatki. Smakuje jak zwykła herbata dosłownie. Więc super. Właśnie montuję dla Was vlogmasa e, siódmego.
Na choinkę, no.
On będzie fajny, więc zapraszam do oglądania.
Ta starożytne, a nowożytne?
E, I za niedługo będzie zmontowany.
No, taką tabelkę.
I już praktycznie jest zmontowany dla Was vlogmas. Ogólnie on jest trochę taki niespodziewany. Na początku jest tak trochę estetycznie i końcówka jest bardzo śmieszna. Końcówka jest zwariowana w ogóle. Bardzo zwariowana, więc no. Jak się będzie chciało wam to słuchać, to okej. A jak nie, to możecie pominąć tą końcówkę, <laughs> bo jest zwariowana. Ale okej. <laughs> Dogram wam tak do filmu przegląd moich kosmetyczek. Mm, no i ocena kosmetyków. Bo nie mam co nagrać i ten film by był za krótki. Więc po prostu, <laughs> no. Pierwsze zaczniemy od tego. Body lotion. Chyba tego ani razu jeszcze nie użyłam. To jest chyba... E, tak, to jest balsam do ciała. Jeszcze tego nie użyłam i to jest z tamtego roku z kalendarza adwentowego. Jak oglądaliście wcześniejsze vlogmasy, więc lecimy dalej. Tu jest ten róż e, z tego kalendarza. On jest w ogóle prześliczny, testowałam go już e, dzisiaj na... Dziś, w sumie dzisiaj testowałam i on ma w ogóle taki zam-, to, to, taki jest... On wygląda jakby jest różowy, ale też ma fajny brokacik, powiem wam. Więc fajny, polecam. E, dobra, lecimy dalej. Tu mam jakieś takie do wanny kryształki. Mm, nie testowałam, niestety, bo nie mam wanny. Ale może kiedyś. Lecimy dalej. Tutaj jest taki krem do ciała. On jest bardzo fajny. No i ładnie pachnie. Dobra, lecimy dalej. Co to jest? Nie wiem. A, to jest maska na twarz. A to muszę w końcu zrobić jakoś. Może sobie na vlogmasie jakimś, którymś zrobię. Tak po prostu. Dobra, lecimy dalej. To jest... A, to jest mamy kosmetyczki. Tu mam krem do rąk. Co się z nim stanęło? I don't know. Ej, serio.
Nie wiem, zęby jakby od psa. Nie wiem kiedy, okej, ale go ogólnie polecam. On jest fajny, fajnie nawilża ręce. Tutaj jest maski. A tutaj co to jest? A, tu jest maska pod oczy. Ogólnie jeszcze dostałam na usta ostatnio. <laughs> Przetestowałam. <laughs> No, tak po prostu zatestowałam. Nie wiem po co, ale po prostu. Bo mi się nudziło. Okej, lecimy dalej. Tu jest krem do rąk. Chyba kilka razy go użyłam i on też dobrze nawilża ręce i jest też z kalendarza adwentowego następnego roku. Okay. To is my favorite uh, lip mask. To ja uwielbiam. To dostałam właśnie też z kalendarza adwentowego, jak widzicie. I to jest prześli- przecudne. Bo to jest takie coś i to bardzo nawilża na długi czas usta. No i nie macie wtedy suchych ust, więc to bardzo polecam. Lecimy dalej. Tu jakaś pomadka mamy. No jakaś bransoletka, nie wiem skąd się w ogóle wzięła, ale okej. E, ten błyszczyk dostałam na urodziny, ale ja go nie używam, bo on jest bardzo mocny i to jest... No. I on jest z Biedry. To jest jakiś day krem. Dzień, krem na dzień. Nie używałam. Więc co. Tu jest taki podkład. On jest spoko. Ja też z Biedry. Nie wiem, trochę brudny jest. Nie wnikać. No, ale on jest spoko. Tu jakieś kryształki dostałam z kalendarza. Czemuś no, się na nie włosy przyczepiły, to też nie wiem. Tu mam gąbeczki, wiem, brudna. Muszę umyć. E, takie też. E, to jest fajne ogólnie, to bardzo też polecam z kalendarza. To jest takie e, jakby coś na włosy, taka ala odżywka, można tak powiedzieć. Mm, to jakieś znowu kryształki, nie wiem skąd to tam się wzięło. E, co to jest? <laughs> Skąd ja mam jakąś figurkę? Dobra. E, tu mam ładny pilniczek z kalendarza. On jest śliczny. Tu jest e, właśnie e, taki do pokoju. Psik, psik. Psikaj się. O, on, on ładnie pachnie. E, to jest takie fajne lustereczko. Czemu ono jest takie brudne? I don't know. Nie wiem kiedy coś jest. Dobra, ja muszę ją myć. W końcu. Mm. To jest pisak. Czemu on jest zjedzony przez psa?
I ten pisak jest tutaj, bo wtedy na Halloween sobie robiłam jakiś dziwny make-up. To matki torebka. O, to jest spoko. To jest taka pomadeczka i ona ogólnie farbuje jakby e, usta na taki bardziej różowy kolor. Taki mocniejszy, ale dobrze też nawilża. I też jest z Biedry. E, to od koleżanki dostałam jakiś taki tusz do rzęs. Okej, nie wiem, jak ocenić. Tu jest taki z Gen Z, e, fioletowy. Ogólnie ja za bardzo nie używam. Ja... Co to w ogóle jest od tego boksuka? Dobra, nie wnikać. Eee... Nie wiem, skąd się niektóre. Niektóre nie są właśnie moje. Eee, to rzadko się takimi kolorowymi maluje. Pff, w ogóle rzadko się maluje. <laughs> Raz na, nie wiem, może miesiąc? Bo ja do szkoły się nie maluję. Bo nie. Ale tak na jakieś okazje, urodzinki, to spoko się pomalować, powiem wam. No. Nie wiem, skąd to się wzięło, ale okej. Bez komentarza. Okej? Okej, i teraz druga kosmetyczka. To jest ten, co dostałam dzisiaj w kalendarzu. Jak widzieliście, fajny jest ten rozświetlacz w sticku. Mi się podoba. Okej, lecimy dalej. To dostałam też właśnie w kalendarzu w tamtym roku. I to jest shower gel. I on jest bardzo też śliczny i on jest taki brokatowy. Dobra, lecimy dalej. To jest taka rękawiczka. Mm. No. Taka do makijażu. Mycia twarzy może, nie wiem, jak to nazwać. To jest chyba do brwi? Tak, to jest taki brązowy do brwi, nie używam go w ogóle. Ale go od Kol dostałam. Bo tu też jest brudna gąbeczka, muszę ją myć. Tak. Eee, to jest ta pomadeczka śliczna, eee, mi się bardzo podoba. Eee, z e, właśnie tego kalendarza. Okej. Tu jakiś mojej mamy. Tu jest ten właśnie rozświetlacz. On jest prześliczny. Mi się bardzo też podoba z tego kalendarza. Od koleżanki też dostałam jakiś błyszczyk. On jest fajny. To nie wiem, co to jest, nie pytać. Jakiś krem.
Co to w ogóle się przyczepiło do tego? Co to jest? Czemu to jest klej na tym? Dobra, to jest jakiś body scrub. Nie wiem, co to jest. Coś do ciała. Okej, nie używałam chyba jeszcze ani razu. Tu dostałam jakiegoś kwiatka. To jest mydło ogólnie. To był cały taki bukiecik, tylko się tam jest tam zakopany. To nie wiem, co to w ogóle się skąd... Dobra, ta gumka też nie wiem, skąd się tu wzięła. Ktoś mi ją wrzucił. E, tu nie wiem, co to jest. A to jest to hair mask. Nie wiem, jak się to używa. Nie wiem, ale wiem, że to jest maska do włosów. Okej, lecimy dalej. E, to jest ten e, piękny błyszczyk z tego kalendarza. On jest przecudny. Dobra, tu też jest taki fajny tusz do rzęs e, od koleżanki. Tu mamy lustereczko. Hejo, hejo. Też z kalendarza. Tutaj cały czas tu coś. No, to jest ten kwiatek. Chyba niekompletny. Nie wiem, czy kompletny. To jest kolejny taki tusz z Genzie. Też od koleżanki dostałam. I on jest różowy. To jest jakaś kredka mamy. Bo ja kredek nie używam. To są jakieś kredka chyba. Czy co to jest? No, pewnie jakaś kredka. Eee, to coś tam, nie wiem co to. To jest szczoteczka. Eee, tu jakiś znowu tusz do rzęs. Też miliony ich ma. Pędzelek jakiś. Tu jest ta ładna kredka do oczu właśnie od tego kalendarza. Tu jakaś znowu... Co to jest? Czerwona śmit... szminka? To jest jakaś czerwona szminka, nie moja. <laughs> Mamy. I tu jakiś... Tu jest ten dopowiek, ten śliczny, co dostałam z kalendarza. I tu już nie wiem, co to jest, więc nie, prze... niewalne, nieważne. Wiem, brudno tu. Okej, zrobiłam wam taki przegląd kosmetyczek, no, żeby coś dograć do tego filmu. I teraz o wiele film jest dłuższy. Zrobiłam sobie taką trochę, trochę dziwną owsiankę. Tam na dole jest samym jest owsianka. Później jogurt truskawkowy, czekolada, trochę płatków. Później znowu jogurt yy, <laughs> z czekoladą i z jabłkami. Wiem, jestem dziwna. Ale wszystko, co miałam w domu, dosłownie wyrzucałam. Żeby zrobić sobie owsiankę taką <laughs> kolorową. No i to by było na tyle z Vlogmasa ósmego, więc no pa!